Witam na kanale Sinfire and Minze, gdzie już za moment przedstawię Ci moje propozycje aut do driftów. Ja jestem Minze i zapraszam na materiał. Zanim ruszymy z piskiem opon, wiedz, że w nagraniu, które oglądasz, znajdziesz nie tylko przykłady aut, ale również jak tuningować maszyny, aby poruszały się jak olimpijskie łyżwiarki na lodzie. Jeśli interesuje Cię ta druga część materiału, to wybierz czas wyświetlony na ekranie. Czas na numer 3. BMW i8 Coupé z 2018 roku jest autem, które można kupić dopiero po 20 poziomie reputacji. Mimo tego, że tym autem ciężko wbić największe rekordy, to prowadzenie go jest łatwe jak jeżdżenie rowerem z dodatkową parą kół. Numer 2. Mazda RX-7 z 2002 roku. Jest to auto możliwe do zakupienia po osiągnięciu 5. poziomu. Wśród drifterów w NFS Heat jest to jeden z najbardziej lubianych pojazdów. Jest też i moim faworytem. Mazdę prowadzi się lekko, a jej szeroki kąt ślizgu pozwala na duże wyniki w zawodach. Jest mała, więc łatwo nią pokonywać nawet najcięższe zakręty. Numer 1. Plymouth Barracuda. Dostępny jest od początku gry. Jest to auto tak przyjemne do driftów, że bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. Bez problemów pokonuje każdy zakręt, a punkty, które nabija, są niemożliwie wysokie. Ze względu na bicie rekordów, ten pojazd znajduje się na pierwszym miejscu. Tuning w Need for Speed Heat nie jest tak intuicyjny jak w poprzednich wersjach gry. Pokażę Ci najlepszy setup do driftu na przykładzie Chevroleta Camaro z 1967 roku. Zacznijmy od garażu i części do montowania. Najważniejsze są trzy elementy. W napędzie wybieramy pokazowy układ różnicowy. W zakładce podwozie do zestawu dołączamy pokazowe zawieszenie oraz opony do dragów. Można jeszcze zwrócić dodatkową uwagę na turbo. Przyda nam się takie, które rozwija największą moc przy niskich prędkościach. Przykładem będzie podwójne turbo. Pozostałe części, tak jak i silnik, wybierz według własnych upodobań. Do zakończenia modyfikacji trzeba jeszcze zerknąć na zakładkę Szybki Tuning. Tutaj czułość kierownicy zwiększamy do maksimum, a siłę docisku na minimum. Nie zapomnij, że masz opony do dragów, a więc gdy użyjesz nitro, to auto jedzie na tylnych kołach. Teraz auto jest gotowe do drogi. Jeśli chcesz zobaczyć, jak zachowuje się Camaro na drodze, to zapraszam Cię do filmu, którego link jest w opisie. Pozdrawiam, Minze!